Tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo szkoda, że Jowa, znaczy Wania jest kontuzjowany, bo liczyliśmy na niego i trochę nam to komplikuje sytuację w środku pola. A oprócz Wani to wszyscy są zdrowi.
A ten problem Jowy z łydką jest niegroźny, czy jest zagrożenie, że może nie zagrać z Zawiszą?
Nie, on jest... Dzisiaj normalnie trenował. Jeszcze wczoraj, mógł wczoraj też normalnie brać udział w zajęciach, do końca nie uczestniczył, także nie chcieliśmy ryzykować, ale jest przygotowany w 100% do meczu z Zawiszą.
Wypada też Paweł Golański z powodu kartek, więc ta linia obrony będzie taka jak pod koniec meczu z Lechią, czyli Malar na prawej, a na lewej Leo. Sylwestrzak z Zajtkiem w środku.
Myślę, że jak nic się nie wydarzy do soboty, to tak będzie.
Panie trenerze, mecz z Zawiszą, z pana byłym zespołem. No paradoksalnie jesteście po raz pierwszy jakby faworytem meczu, ale to może być bardzo trudne spotkanie dla Korony.
Tak jak już wspominałem, rozmawiałem z zawodnikami. Zresztą nigdy nie kładłem jakiegoś specjalnego nacisku w tygodniu na mecz, który mamy rozegrać. Zawodnicy wiedzą, jak mamy pracować w tygodniu, jak się przygotować do każdego meczu, tylko napomknąłem, że ta pozycja w tabeli może być złudna i na pewno będzie to ciężkie spotkanie. Ale myślę, że po tych przerwach reprezentacyjnych każdym razem żeśmy się dobrze prezentowali i podtrzymamy tą dobrą dyspozycję.
Pan zna, panie trenerze, Radosława Osucha sporo ostatnio jakby się uaktywnił, jeśli chodzi o mobilizację zespołu w tej końcówce rundy. A to może paradoksalnie pomóc zawodnikom, czy ich jeszcze bardziej zestresować? Takie ultimatum, że 4 mecze, 4 zwycięstwa.
Powiem tak, na pewno nie jest mi obcy zespół, bo jest to za krótki trochę okres czasu. Jeżeli Zawiszy, na pewno ta sytuacja nie jest komfortowa ani dla klubu Zawisza, ani dla samych zawodników. Większość tam jeszcze jest, których ja prowadziłem. Wiem tylko jedno, że Ci zawodnicy, a patrzymy teraz przez pryzmat zdobytych punktów, na pewno na tyle, ile mogli, dawali z siebie na boisku. Nie zawsze byli rekompensowani, tak jak miało to miejsce, myślę, i z moimi zawodnikami zdobyczą punktową.
Panie trenerze, no właśnie, bo jakby przyczepiłem się tutaj do tego, że jesteście faworytem, ale to jakby wymusi na was inną grę, że będziecie musieli inaczej grać niż teraz powiedzmy z Wisłą, z Lechią, czyli zespołami, które jakby starały się prowadzić grę. Może być tak, że jednak Zawisza tutaj się schowa i będzie czekał, co wy zrobicie.
Wie pan, ja nigdy nie robiłem odprawy przed Wisłą czy Lechem. Zawsze mówiłem, że na tyle, ile możemy, będziemy się starali prowadzić grę. Trudno mi powiedzieć. Zakładaliśmy, że wcześniej, bo co miało miejsce takie zespoły jak Piast Gliwice, Podbeskidzie, na wyjazdach starali się grać od razu na początku, przestraszyć rywala, grać wysokim pressingiem. Nie miało to miejsce w Kielcach. Trudno mi powiedzieć, jak zagra Zawisza. Na pewno nie sądzę, żeby zagrali bardzo ofensywnie. Wiadomo dlaczego. A my nie możemy czekać tylko i wyłącznie na błędy przeciwnika, bo to nie jest, nie chcemy tak grać i nie jest to nasz styl.
A mówił pan w ostatnich tygodniach, w każdym tygodniu przed tymi meczami wygranymi, że czuje pan moc w tym zespole, że ten zespół jest no, taki widać pozytywnie naładowany i jest w formie po prostu fizycznej. Jak to teraz wygląda? Czy też tak po tej przerwie widać to reprezentacyjnej?
Tak, bardzo dobrze to wygląda. Naprawdę dobrze to wygląda i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że po tej przerwie reprezentacyjnej potwierdzimy to dobrą grą i zwycięstwem.
Witek wrócił ze zgrupowania reprezentacji i z meczu z mocnym jednym zagrał ostatnim towarzyskim w Kijowie z Ukrainą. Nie puścił gola, mecz zremisowany, to w sumie niespodzianka, bo Ukraińcy byli faworytem, a trener zawsze się obawia, w jakim stanie psychicznym Witek wraca z reprezentacji, jest okej?
No jest dobrze, no. Dzisiaj mamy czwartek, do soboty będzie się uśmiechał na pewno.
A panie trenerze, a to, że w Zawiszy zagrał Masłowski i Gulą, czyli no, ten środek pola gdzieś tam będzie pewnie ta druga linia silniejsza niż w tych poprzednich meczach. Oni jak jedyny mecz, który zagrali od początku, to akurat był zwycięski dla trenera Romaka z Bełchatowem, więc trochę tej jakości pewnie przybędzie gościom.
Na pewno przybędzie i Powiem ostatnią rzecz na temat Zawiszy, że jeszcze raz, że ta pozycja jest złudna, jest to zespół, który ma atuty w ofensywie i uważam, że nasza linia środkowa od dłuższego czasu się bardzo dobrze prezentuje i te atuty przede wszystkim ofensywne zniwelujemy w tym meczu i będziemy nadawać ton i zakończymy ten mecz zwycięstwem.
A ma pan już w głowie jedenastkę wyjściową taką, czy jeszcze gdzieś tam coś, są jakieś znaki zapytania?
Ale wie pan, na pewno pan się dowie, bo któryś z chłopców odpowie panu na te pytanie. 4 mecze, 3 u siebie i no liczymy na komplet punktów, nie ma co ukrywać. No nie wolno uciekać od odpowiedzialności. Tak jak pan powiedział, ze względu na to, że mamy większą ilość punktów od Zawiszy, mamy dobrą dynamikę rezultatów. <coughs> Przepraszam. Jesteśmy w dobrej sytuacji i liczymy na 3 zwycięstwa u siebie, mimo że coś dziubniemy na wyjeździe.
A ma pan taką satysfakcję, że ci siedzący obok pana dżentelmeni, bo na początku i myśmy krytykowali, i kibice krytykowali, że to nie jest jednak to. Okazuje się, że upłynęło 3-4 miesiące i jednak no, oni spełniają oczekiwania, strzelają bramki, są aktywni i tak dalej.
No sobie oni zdają z tego sprawę. Ja z nimi rozmawiałem i ja też podkreślałem tu na początku, że o umiejętnościach, o możliwościach Oliwie nie musimy mówić. Kwestia jest tylko, kiedy dojdzie do swojej dobrej dyspozycji fizycznej. Z Nabilem było co innego. No wiadomo, że to jest chłopak, który nabywa doświadczenia, odkrywa nową ligę, wyższy poziom, dużo wyższy poziom na pewno. I no, trzeba było czasu. Każdy, kto jest rozsądnym kibicem czy znawcą piłki, dobrze wie, że w dzisiejszym futbolu sama technika nie wystarczy, jeżeli zawodnik nie jest przygotowany pod względem motorycznym.
No właśnie, chciałem się zapytać o Oliwiera, bo to jest taka postać, która już no jakby przykuwa uwagę i mediów, i czy to jest piłkarz, który się no, odbudował, no bo umówmy się, że te ostatnie lata nie były dla niego ciekawe, również ostatni klub. A tutaj mimo wszystko jednak w Koronie widać, że w każdym meczu dochodzi do sytuacji, no i tak strzela bramki. To czego pan od niego chce.
Znaczy, ja liczyłem, że on będzie strzelał bramki. No, to tak, jak popatrzymy na jego CV, to znowu to też nie jest taki lis pola karnego. Znowu on tam nie strzelał znowu co sezon po 15-20 bramek. Jest to zawodnik ofensywny. My widzieliśmy, jaką ma jakość, czyli no, szybkie podejmowanie decyzji, no inteligencja generalnie w grze, plus kilka bramek, może kilkanaście, mówię na przestrzeni dłuższej gry w naszej lidze. My żeśmy rozmawiali przed tym przyjściem jeszcze telefonicznie, nie miałem innej okazji z nim rozmawiać i ja mu powiedziałem mniej więcej, jak wygląda ta nasza liga, żeśmy się nie wtapiali, ale przede wszystkim wiemy, jak się kogoś nie zna osobiście, wiemy, jakie jest odczucie i przekaz polskiej ligi, a przede wszystkim naszego kraju i nie zawsze to wpływa, powiedziałbym, pozytywnie na zawodników z taką przeszłością, na sferę mentalną, tak bym powiedział. Tym bardziej, że on na pewno był też sfrustrowany, bo nie był przygotowany na tyle, ile by chciał. Wydaje mi się, że może liczył na to, że będzie trochę łatwiej, plus te rezultaty zespołu, ale się bardzo dobrze, zresztą generalnie wszyscy, zawodników, którzy żeśmy pozyskali do Korony i myślę, że nie mówię tego przez kurtuazję, bardzo dobrze się wkomponowali w grupę kadry pierwszego zespołu i poprzez swoją postawę i zachowanie na treningach pokazują, że są cały czas gotowi do gry.
No właśnie, bo pytałem, zaciągnąłem jakby języka u chłopaków i można też powiedzieć, że Oliver wcale nie gwiazdorze, bo to często tak jest, że przychodzi zawodnik z wielkiej piłki i ta bariera jest. No akurat on jest świetnie tutaj postrzegany i przez zespół, i chyba przez pana, i przez cały klub.
Myślę, że generalnie zawodnicy z Europy Zachodniej no, nieraz się zdarzają wyjątki. No, raczej oni pokazują swoją klasę na tyle, ile mogą na boisku. Nie muszą nic poza tym, co każdy wie, co potrafią, zachowywać się inaczej w szatni czy na treningu.
Czyli jakby kończąc wątek kadrowy, bo i Kapo, i Namić powiedzieli, że są gotowi na mecz z Zawiszą, czyli tych zmian nie będzie. Poza tą wymuszoną w defensywie.
Ja powiem tak, zmiany będą.
To nas pan zaskoczy.
Ale związane między innymi z tą dwójką, czy?
Zmiany będą, proszę pana.